Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, jak to zawsze czynimy z wysiłkami wielkimi na tym kanale. I tym razem muszę zacząć swoją gadkę od stwierdzenia, że na dobrą okazję albo na odpowiedź czasami nie jest dane nam długo czekać. Właśnie w dniu wczorajszym nagrałem filmik, w którym powiedziałem o tanim patriotyzmie wielu publicystów i komentatorów, którzy wykorzystując no, dość takie bezpośrednie wypowiedzi, ale trafne z punktu widzenia amerykańskiego interesu i też tak naprawdę nam nieszkodliwe pana ambasadora Rose'a, ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce, ci publicyści, komentatorzy, wykorzystując tego wypowiedzi, pokazali, jakimi są obrońcami suwerenności, polskiego honoru, niezależności, dumy i tak dalej, jakie z nich wielkie Polaki patrioty. No oczywiście bardzo tanie, no. I teraz się okazało, jak mówię, czasami długo nie trzeba czekać. Ostatnie głosowanie w parlamencie na temat tego funduszu SAFE, który jak przejdzie, oby nie, zadłuży nas na 45 lat na wielkie kwoty i da zarobić na to, co już Niemcy mają wyprodukowane albo planują wyprodukować i dorobią się na zadłużeniu nas i jeszcze wcisną nam to, co będą chcieli wcisnąć, jeśli w ogóle cokolwiek dostaniemy z tego uzbrojenia, bo wszystko już jest tak podpisane, że nic nie mamy do gadania, mamy tylko płacić. I żeby to głosowanie w Sejmie przeszło tak, jak Niemcy w naszym Sejmie chcieli, to temu głosowaniu przyglądał się, no któżby inny, ambasador Niemiec w Polsce. Czy nam to coś przypomina? No niestety tak. Był sobie taki koleś, wcześniej był ambasadorem Rosji w Madrycie, potem w połowie lat 70. XVIII wieku do 1790 był ambasadorem i zupełnym pełnomocnikiem władzy carskiej, carycy Katarzyny w Warszawie. No i z ramienia właśnie rządu rosyjskiego, czyli carycy Katarzyny wtedy rządził Warszawą. A ten pan wtedy nazywał się Otto Magnus von Steckelberg. I takim właśnie odpowiednikiem von Steckelberga dzisiaj jest obecny ambasador Niemiec w Polsce, który dopilnowuje interesu dla niemieckich firm i dla niemieckiej gospodarki. Z punktu widzenia Niemiec nie ma co ukrywać, koleś robi to, co do niego należy, to, za co mu dobrze płacą. I też dba o interes swego kraju, w kraju, w którym pracuje. A w kraju, w którym on obecnie pracuje, krajem, w którym on obecnie pracuje, jest oczywiście Polska. I facet pilnuje interesu rządu i firm niemieckich. A jak wiemy, rząd i firmy niemieckie to są sprawy nierozłączne, dlatego wszystko tak wygląda. Problem jest po naszej stronie, że Mamy usłużnych polityków w rządzie, których Niemcy jeszcze nam więcej wsadzili po wyborach 2023 i jeszcze ich tutaj dopilnowują, żeby nikt źle nie zagłosował i realizują swój interes. O tym projekcie SAFE, że to jest takie kompletne nas zadłużenie, które nie gwarantuje nam, że dostaniemy jakikolwiek sprzęt, a poza tym ten sprzęt nie będzie kompatybilny z tym, co już mamy, plus zamówienia, jakie składamy, są i tak już zrobione, więc nie mamy nawet wpływu na to, co nam przyślą, jeśli w ogóle cokolwiek przyślą. A zresztą nie znamy szczegółów dokładnie, na co jest to podpisane i pod jakimi warunkami, czy jest możliwość jakiejkolwiek renegocjacji czy reklamacji. Pewnie nie, bo jest to wszystko utajnione przez Krzyżaka Tuseka. I jeszcze, żeby to wszystko dobrze przeszło, pan ambasador Niemiec wszystko dopilnował w naszym Sejmie podczas głosowania. Jedyna nadzieja w prezydencie, że tego nie podpisze. Ale do czego zmierzam? W tym filmie po przedstawieniu takim trochę przydługim sytuacji zmierzam do tego, że większość z publicystów, którzy byli Polakami patriotami jeszcze wczoraj, waląc w ambasadora Rose'a ile wlezie i tutaj nawet niektórzy wypominając mu jego żydowskie pochodzenie, że pewnie nie reprezentuje Stanów, tylko Izraela, bla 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 bla, zupełnie bezpodstawnie, gdyż mówił w odniesieniu do Grzegorza Brauna, że nie akceptuje jego antyamerykanizmu, a nie antyizraelizmu czy antysemityzmu, to ci sami publicyści, co niektórzy, nie zająknęli się nic wobec faktu, że niemiecki ambasador niczym Otto Magnus von Steckelberg pod koniec XVIII wieku, że niemiecki ambasador, tak jak i jego poprzednik, tylko wtedy z nadania Rosji, ale wiemy, że Rosją wtedy rządziła głównie niemiecka elita, że pan obecny ambasador z Berlina też siedzi i przygląda się z góry, z balkoniku obradom polskiego Sejmu, żeby głosowanie poszło zgodnie z interesem Rzeszy Niemieckiej współczesnej. No i tutaj jakoś dla tych publicystów ta niepokojąca i obrzydliwa analogia między pochodzenia niemieckiego ambasadorem Rosji w ostatnich dekadach XVIII wieku w Warszawie, a ambasadorem Niemiec obecnym też w Warszawie, jakoś tym publicystom to umyka i tu jakoś nie widzą ujmy dla polskiego honoru, polskiej suwerenności w fakcie, że niemiecki ambasador siedzi na balkoniku i z góry patrzy, czy polskie pachoły dobrze głosują.
Ja jakoś tego nie rozumiem i nigdy nie rozumiałem. Tej obłudy i tej wybiórczości w pojmowaniu wielu publicystów, którzy jak mogą uruchomić swoje fixa dyrda, zwłaszcza jeśli ambasador jest na przykład pochodzenia żydowskiego czy jakiegoś innego, to nigdy nie zmarnują okazji i powiedzą różne głupoty, a w przypadku, kiedy naprawdę jest rzecz oczywista i ma prostą analogię, rzadko kiedy takie historyczne analogie są aż tak proste, z tragicznym dla nas okresem rozbiorów z XVIII wieku, to nagle ci publicyści milkną, cichną i nic nie mówią. To albo biorą oni pewne darki z Berlina, albo mają je przyobiecane, tak jak pewnie posłowie, którzy poparli tą ustawę, albo są totalnymi kretynami, obłudnikami i hipokrytami, bo innych wytłumaczeń nie rozumiem, ale jak mówię, czasami długo nie trzeba czekać na okazję i tu mamy skrajnie różne zachowanie wobec ambasadora tych publicystów, na przykład amerykańskiego, i w ogóle przemilczenie skandalicznego zachowania jak namiestnika Berlina, ambasadora niemieckiego. Mówi to samo za siebie, i więc przemyślmy, kiedy słuchamy jakichś publicystów i coś za nimi powtarzamy. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.